Żeby skorzystać z dobrodziejstwa strefy, trzeba było teren inwestycyjny objąć obszarem strefy. Od dwa tysiące osiemnastego roku cała Polska jest jedną strefą inwestycji. No i teraz... Jest czternaście spółek, które tą wielką strefą zarządzają. Pomorska Specjalna Strefa Ekonomiczna, pomimo swojej nazwy Pomorska, jest bardziej kujawsko-pomorska, bo zarządzamy całym województwem kujawsko-pomorskim i częścią województwa pomorskiego. Jednym z na-, z zadań tych spółek zarządzających Polską Strefą Inwestycji jest wyszukiwanie i przygotowywanie terenów inwestycyjnych i ściąganie na te tereny inwestorów. Przy okazji oczywiście zwalniamy tych inwestorów z podatku dochodowego po to, żeby ich zachęcić do inwestowania. Ale oprócz tego, e, oprócz tego, tych terenów inwestycyjnych i, e, ściągania inwestorów, udzielania zwolnień podatkowych, e, świadczymy szereg, e, rodzaju, e, usług. Mamy parki naukowo-technologiczne w Gdańsku, gdzie akcelerujemy startupy, szczególnie z takich branż wysokotechnologicznych jak, e, sztuczna inteligencja, gaming, e, I T, biotechnologia, e, nowoczesne, mm, rozwiązania, e, dla energetyki. Mm, Mamy tam Centrum Programowania Robotów Przemysłowych, gdzie, e, uczniowie szkół technicznych mogą praktycznie się nauczyć programować roboty przemysłowe. Taki ośrodek będziemy otwierać w tym roku, e, we Włocławku, już za dosłownie parę tygodni, a e, jak uruchomimy Włocławek, to w kolejności następnej będzie, e, Grudziądz. E, To jest jedna z naszych inicjatyw w ramach wspierania szkolnictwa branżowego, dlatego że naszym, e, zadaniem jest również wspieranie inwestorów, e, w tym, żeby przygotowywać dla nich kadrę, e, tą, która będzie potrzebna na rynku pracy za parę lat, ponieważ coraz więcej się, e, firm automatyzuje, robotyzuje, jest, będzie bardzo duże zapotrzebowanie na absolwentów szkół średnich, właśnie nie inżynierów, tylko techników z umiejętnością programowania robotów przemysłowych, dlatego że szkoda inżyniera do takiego zadania. Czternastolatek po dwóch tygodniach potrafi zaprogramować robota przemysłowego, także nie jest to wielka, e, filozofia. E, ale inwestorzy również, e, szczególnie zagraniczni, ale również polscy coraz częściej, e, pytają o możliwość redukcji śladu węgl-, węglowego. E, to wynika i z takiej świadomej, e, odpowiedzialności, ale również z tego, że ich odbiorcy, szczególnie zagraniczni, wymagają, żeby ten ślad węglowy był zredukowany. I w tym celu, e, inwestujemy w farmy fotowoltaiczne, e, w Grudziądzu, e, między innymi, e, dla firmy, e, Kitron.
W Człuchowie i w Barcinie dla, dla firmy Lafarge, czyli oni będą odkupowali od nas sto procent wyprodukowanej energii. I w Grudziądzu na naszej działce szesnastohektarowej chcemy wybudować modułowe hale produkcyjne, które będą służyły głównie małym i średnim przedsiębiorstwom. Jest to o tyle istotna inicjatywa, że w momencie, kiedy skończy się wojna na Ukrainie, będzie bardzo duże zapotrzebowanie na różnego rodzaju produkty. Wiadomo, proces inwestycyjny, żeby wybudować swoją własną halę, to jest dwa trzy lata. Natomiast tu, no i trzeba zaangażować środki własne albo z kredytu. Tutaj będzie tylko wynajęcie, maszyny można wziąć w leasingu, więc w bardzo szybkim czasie można zwiększyć swoje moce produkcyjne. To tak w skrócie o strefie. A dlaczego Park Przemysłowy Emilianowo? No jest on związany z naszą misją wspierania rozwoju przedsiębiorczości, ale zawsze stary, staramy się, i to podkreślamy, żeby nie patrzeć krótkoterminowo, tylko patrzeć długoterminowo strategicznie. Czyli to nie chodzi o to, żeby złapać tego inwestora, przyciągnąć go, pomóc mu zainwestować i tyle, tylko żeby z wyprzedzeniem myśleć o przygotowaniu terenów inwestycyjnych. Dlatego, że inwestor, szczególnie ten duży, szczególnie z nowoczesnych technologii, on ma swój plan, swój plan inwestycyjny wpisany w swój biznesplan, ale również w kooperację ze swoimi odbiorcami. I on nie będzie czekał trzy lata, aż powstanie węzeł autostradowy, on nie będzie czekał trzy lata, aż ktoś wybuduje terminal multimodalny i tak dalej, i tak dalej. Te tereny muszą być odpowiednio wcześnie przygotowane, zidentyfikowane i sukcesywnie przygotowywane dla, dla tych, dla tych inwestorów. Porty w Gdańsku i w Gdyni niestety mają coraz mniej terenów na swoim zapleczu. W Gdańsku jeszcze trochę tych terenów jest, w Gdyni praktycznie nie ma. W zasadzie no, sytuacja w Gdyni jest taka, że Rumia, która jest miastem zaraz za Gdynią, jest praktycznie jednym wielkim parkingiem dla tirów, bo one nie mają gdzie tam w tym porcie nawet porządnie zaparkować. W związku z tym, że jest spore zainteresowanie inwestorów właśnie dostępem do portów morskich, szczególnie wśród tych dużych graczy. Zaplecze inwestycyjne w terminalu, przy terminalu multimodalnym tak naprawdę może być zapleczem właśnie dla portów morskich. I to jest bardzo, bardzo istotne. Do tego w Solcu Kujawskim planowany jest port rzeczny. Rozmawialiśmy z władzami Solca na temat tego projektu i zasugerowaliśmy im, że fajnie by było, gdyby pomyśleli o instalacji do produkcji wodoru i właśnie w, w ramach tej inwestycji, żeby powstał tam taki rzeczny, rzeczna stacja tankowania wodoru, ale ponieważ jest bardzo dobre połączenie kolejowe również, to mogłyby z tego korzystać również lokomotywy wodorowe, co byłoby dodatkowym atutem dla, terminala w Emilianowie. No i nie ma co ukrywać, jest bardzo dobre połączenie. Inwestorzy zawsze pytają, szczególnie ci duży, duzi z, z branż takich wysokotechnologicznych, jakie jest zaplecze kadrowe, jakie są uczelnie, ile studentów te uczelnie opuszcza, jakie są kierunki. To samo jeżeli chodzi o szkolnictwo zawodowe i tu akurat Bydgoszcz i okolice razem z, z Toruniem mają się czym pochwalić i naprawdę to zaplecze jest bardzo fajne, w związku z tym łatwiej jest przyciągnąć dużego inwestora, no tylko trzeba mieć gdzie. Także y, uważamy, że ten projekt Parku Przemysłowo, Przemysłowego przy terminalu y, jest takim wiele, wielo, wieloetapowym y, przedsięwzięciem, które może wpłynąć nie tylko na rozwój Bydgoszczy i okolicy, ale całego kraju. Szczególnie właśnie jeżeli chodzi o tę branżę wysokotechnologiczną. Jest obszar przylegający do terminala o powierzchni tysiąca hektarów. Niestety las, ale o tym powiem dalej. Jest to las, który jest na dzień dzisiejszy aktywnie wykorzystywany gospodarczo. Czyli jak tutaj, nie wiem czy to widać, ale może na, na innym slajdzie będę miał lepsze zdjęcie. Widać, że tam są regularne wycinki, są nasadzenia, czy jest normalna gospodarka leśna. Nie jest to ani rezerwat, ani jakiś obszar szczególnie cenny, jeżeli chodzi o, o las. Po prostu, po prostu las. No i stworzenie takiego terenu inwestycyjnego oczywiście będzie miało bardzo pozytywny wpływ na stworzenie nowych miejsc pracy, na wzrost gospodarczy. Natomiast no, trzeba będzie jakoś skompensować ten, ten las, tak? Czyli my nie mówimy wycinajmy las, bo potrzebne są tereny inwestycyjne, tylko jeżeli jest taki teren inwestycyjny, akurat on jest zalesiony, to odtwórzmy ten las w innym miejscu. Także bardzo bym chciał na to właśnie zwrócić uwagę, że to nie chodzi po prostu o wycięcie lasu i zbudowanie tam fabryk, tylko żeby to było w sposób odpowiedzialny po prostu przeprowadzone. Takie duże tereny inwestycyjne oddziaływują również bardzo pozytywnie na rozwój małych i średnich przedsiębiorstw, dlatego że te większe przedsiębiorstwa mają bardzo wielu na ogół poddostawców. I ci poddostawcy to są na ogół małe, średnie przedsiębiorstwa, co widzimy. siedemdziesiąt pięć procent wszystkich wydawanych przez nas decyzji o zwolnieniu z podatku dochodowego to są właśnie małe i średnie przedsiębiorstwa, a osiemdziesiąt pięć Procent to są przedsiębiorstwa polskie. No, nie ma też co ukrywać, że dla gminy, na, na której ten teren się znajduje, e, jeśli posadowią się tam inwestorzy, będą dodatkowe dochody z podatku od nieruchomości, co widać chociażby w Łysomicach na terenach naszej strefy, jak gmina się zmieniła i jak stała się zamożna w momencie, kiedy ściągnęliśmy tam dużych inwestorów. No i tak jak mówiłem, zaplecze dla portów morskich jest to również bardzo istotny projekt, żeby porty mogły się rozwijać. Taki mamy pomysł, żeby wciągnąć inwestorów w sadzenie lasu, ale oczywiście nie ma żadnej przeszkody, żebyśmy my jako strefa zorganizowali, czyli ponieważ spółki zarządzające Polską Strefą Inwestycji mają prawo pierwokupu terenów Krajowego Ośrodka Wsparcia Rolnictwa. W związku, a KOWR ma trochę takich terenów, gleb o bardzo niskiej jakości gleby, które się akurat nadają pod lasy i wtedy moglibyśmy kupować te tereny od KOWR-u i je po prostu zalesiać. Czyli bylibyśmy takim gwarantem tego, że ten las zostanie odtworzony w innym miejscu. Ważna rzecz, która, o której nie każdy wie, stare drzewa nie pochłaniają bardzo dużo dwutlenku węgla, dlatego że w tych procesach, które zachodzą w drzewie, ten węgiel jest oddzielany od tlenu i jest magazynowany w pniu drzewa. Więc najwięcej C O dwa pochłaniają drzewa, które intensywnie rosną, a nie te takie stare, które pięknie wyglądają. Czyli młodszy las wbrew pozorom pochłania więcej dwutlenku węgla niż stary las, dlatego ta koncepcja odtworzenia tego lasu w innym miejscu paradoksalnie wpłynie korzystnie na zdolność do pochłaniania C O dwa. Kolejnym argumentem za tym terenem jest to, że w Polsce brakuje dużych terenów inwestycyjnych. Tu są takie przykłady trzech dużych terenów inwestycyjnych, właśnie Emilianowo, Dźwierzno i Obice. No, Dźwierzno pewnie dawno byłoby już wykorzystane, gdyby tam był węzeł auto-, autostradowy. No i tutaj jest znowu pytanie, pierwsze jajko czy pierwsza kura? Tak? Inwestor przyjeżdża, mówi, świetny teren, czterysta tysięcy hektarów, ja tu wybuduję dużą fabrykę, ale jak będzie węzeł? Natomiast druga strona mówi, no damy wam pieniądze na wybudowanie węzła, albo sobie nawet go wybudujemy, ale dajcie inwestora. Czyli najpierw inwestor, potem węzeł. No i to niestety tak jest, że w ten sposób przegrywamy duże inwestycje z Niemcami, z Włochami, nawet z Rumunią, z Węgrami, z Czechami, ze Słowacją, właśnie dlatego, że nie mamy przygotowanych terenów inwestycyjnych o dużych powierzchniach.
Lokalizacja. Lokalizacja, no jak sami Państwo widzicie, nie trzeba chyba nikogo przekonywać, jest w takim, my to nazywamy w, w strefie takim trójkątem inwestycyjnym, dlatego że te, ten obszar, który się w tym trójkącie znajduje i jest obok niego, jest rewelacyjnie skomunikowany. I coraz więcej inwestorów jest zainteresowanych ulokowaniem swoich inwestycji w tym terenie. I to jest taki atut, który jest dopiero do wykorzystania. My to widzimy po województwie pomorskim, gdzie ta infrastruktura wokół Trójmiasta była dużo wcześniej zbudowana i tam zaczyna brakować terenów inwestycyjnych. Natomiast Bydgoszcz i okolice, w ogóle województwo kujawsko-pomorskie w ten okres, kiedy ma tą infrastrukturę przyciągającą inwestorów, dopiero wchodzi. W związku z tym no, trzeba szukać terenów inwestycyjnych, bo jak nie będzie terenów inwestycyjnych, to pomimo tej dobrej infrastruktury nie ściągniemy do województwa kujawsko-pomorskiego inwestorów. No to w zasadzie już powiedziałem. Co jest jeszcze ważne? Ważne jest to, że do całej infrastruktury, która jest niezbędna dla inwestora, jest bardzo blisko, bo maksymalnie to jest dwa kilometry do pociągnięcia mediów, a niektóre media są praktycznie przy granicy działki. No i jest dwa kilometry do Bydgoskiego Parku Przemysłowo-Technologicznego. To też jest bardzo istotne, dlatego że tam jest bardzo dużo inwestorów, a pomału, pomału tam ten teren się zapełnia i niedługo zabraknie tam terenów, które będzie można inwestorom oferować. Tak jak mówiłem, dwa kilometry jest do przyłącza gazu, dwa kilometry do wody, do kanalizacji półtora kilometra i energia jest praktycznie przy granicy działki. No i to, to co jest ważne, teren przylega do planowanej trasy S dziesięć. I jak sobie zobaczymy, jaka jest koncepcja budowy węzła, to praktycznie z samego węzła będzie można na ten teren inwestycyjny zjechać. Oczywiście potrzebna jest na tym terenie cała infrastruktura dróg wewnętrznych, ale to już jest po stronie naszej do przygotowania. No i oczywiście byłoby skrajną głupotą i nieodpowiedzialnością wyciąć tysiąc hektarów lasu, zbudować infrastrukturę wewnętrzną i szukać inwestorów. To jest zbyt duży teren, jeden inwestor go e, niestety nie zasiedli. E, Ja po tej prezentacji niestety będę musiał Państwa e, opuścić, bo <laughs> jadę na spotkanie w sprawie bardzo dużej inwestycji w województwie pomorskim. E, Tam inwestor potrzebuje dwieście trzydzieści hektarów.
On by idealnie tu się wpisywał, no ale niestety nie może czekać, musi wybudować fabrykę, bo już ma swoje zobowiązania wobec swoich odbiorców. Ale tutaj pozostaje pani Joasia Gasek, pan Maciej Kazienko, którzy w razie czego na wszystkie pytania będą w stanie odpowiedzieć. I nasza koncepcja jest taka, proszę Państwa, żeby robić to etapami. Czyli zacząć tutaj od tego górnego lewego rogu, czyli stu dwudziestu pięciu hektarów, przygotować ten teren inwestycyjny, zasiedlić go inwestorami i dopiero jak tam zacznie brakować terenu, kolejny tutaj ten po lewej stronie środkowej sto dwadzieścia siedem hektarów, czyli te tereny najpierw wzdłuż terminala, kolejne sto dziesięć hektarów i dopiero kolejne. I to, proszę Państwa, nie będzie tak dwa trzy lata, tylko to będzie wieloletni proces, dlatego będzie można spokojnie odtworzyć ten wycięty las w innym miejscu. Nie będzie trzeba od razu też sadzić całego tysiąca hektarów, i, a tutaj tego tysiąca hektarów wycinać. I my oczywiście jesteśmy spółką działającą odpowiedzialnie, ponieważ na niektórych naszych terenach inwestorzy muszą niestety wycinać drzewa, to my zapraszamy inwestorów do tego, żeby razem z nami ten las, te drzewa odtwarzali w innym miejscu. I tutaj akurat jest, ile to było, Asia, z sześć tygodni temu? Jakoś tak, sześć tygodni temu sadziliśmy z naszymi inwestorami, tutaj z panem Romanem Rogalskim z Lewiatana również, las pod Bydgoszczą, a w zasadzie w granicy Bydgoszczy. To było jakie nadleśnictwo, Asia?
Bydgoszcz.
Nie, nie. Nadleśnictwo Bydgoszcz, ale leśnictwo już teraz wyskoczyło mi z głowy. Ale tutaj zaraz pod, pod Bydgoszczą. Posadziliśmy tysiąc drzew. Także zachęcamy do takich inicjatyw i zobowiązujemy się do tego, żeby w, jeżeli będzie taka wola, będzie taka decyzja, żeby ten teren inwestycyjny przy terminalu powstał, a jest istotny dla samej ekonomiki terminala, bo wygeneruje ruch dla terminala, to, że będziemy odtwarzać las, który zostanie wycięty pod ten teren. I to tyle z mojej strony. Dziękuję.
Dziękuję, panie prezesie.
Jest pytanie od razu.
Od razu wykorzystam. Dzień dobry, Łukasz Krupa, wiceprzewodniczący Sejmiku. Ja ten pomysł znałem wcześniej, oczywiście fajny i uważam, że tysiąc hektarów to wcale na tym obszarze, który ma trzydzieści jeden tysięcy, nie jest jakąś tragedią, jeżeli będą nasadzenia zastępcze. Natomiast mam pytanie, czy prowadzicie rozmowy z zarządem województwa na ten temat, dlatego że jest w przygotowaniu audyt krajobrazowy, który ten teren określa jako Krajobrazy priorytetowe, które w zasadzie, jeżeli będzie przyjęty w takiej formule, w jakiej jest teraz w projekcie tego audytu, absolutnie nie będzie możliwości stworzenia tego. Dlatego, że miejscowe plany zagospodarowania przestrzennego będą musiały uwzględniać wytyczne audytu krajobrazowego, a z tego co wiem, no na ten moment jakby nie jest zakładana możliwość wyłączenia tego. To znaczy jest to na etapie teraz przygotowywania, więc to jest bardzo ważne. Stąd moje pytanie, czy prowadziliście rozmowy z zarządem województwa, dlatego że żaden z samorządów jakby wcześniej w dokumentach planistycznych nie miał tego w, w jakichś założeniach inwestycyjnych jako tereny przemysłowe i w związku z czym, w związku z tym, że to jest las i jest to jednolita struktura, biuro, które przygotowuje ten audyt krajobrazowy, no uwzględniło to jako krajobraz priorytetowy, który bardzo mocno utrudni to, myślę, że na zawsze. Więc to jest bardzo istotna kwestia i jeśli prowadzicie, no to fajnie rozmowy, bo być może to będzie uwzględnione. Jeśli nie, no to trzeba o tym szybko mówić z zarządem, rozmawiać z zarządem województwa, dlatego że podjęcie później ostatecznie e, przyjęcie przez sejmik e, audytu krajobrazowego, no może powodować, że ten pomysł nie będzie mógł być zrealizowany.
To jeszcze jedno zdanie można. Pytanie do pana dyrektora, Roman Jasiakiewicz, radny województwa. Panie dyrektorze, czy bierze się pod uwagę przy tym obszarze i przy tych propozycjach, co wydaje się konieczne, most przez Wisłę na tej wysokości z całym węzłem, który winien być wpisany w budowę dziesiątki? Trudno sobie bowiem wyobrazić, aby ten wielki transport przejęła, przyjęło miasto Bydgoszcz. To jest w ogóle nie, nie do przyjęcia. I również to przedłużenie czy włączenie do, do piątki znakomicie by ułatwił transport właśnie ten most przez Wisłę.
Z tego co wiem, to most nie jest planowany chociażby z tego względu, że będzie budowana S dziesięć, która spowoduje, że ten ruch nie będzie przechodził przez Bydgoszcz, tylko będzie dochodził do S pięć. Natomiast również z tego co wiem, mia-, miała być budowana, w, znaczy była koncepcja przeprawy promowej w Solcu Kujawskim.
Częściowo w tej chwili przechodzi ruch.
Natomiast no, po to jest S dziesięć budowana, po to jest budowana S pięć, żeby ten ruch nie przechodził przez Bydgoszcz i Toruń bezpośrednio.
Wody to prawda.
Jeżeli chodzi o władze województwa, oczywiście rozmawiamy, natomiast rozmowy są ciężkie, dlatego że nie wiemy, z jakich powodów samorząd województwa niechętnie współpracuje ze strefą. Natomiast ja zapraszam wszystkich do tego lasu, proszę się po nim przejść. Ja nie wiem, gdzie tam jest krajobraz.
To jest normalny, gospodarczy las. Są wycinki, są nasadzenia, normalna gospodarka leśna, więc o jakim krajobrazie tu mówimy? Można, i to jest las sosnowy, który jest podatny na wiele chorób. Ten odtwarzany las może być o zupełnie innej jakości, czyli lasem, lasem mieszanym, który ma i większą zdolność do pochłaniania C O dwa i ze względów przemysłowych również będzie to bardzo korzystne, a na pewno przyrodniczo będzie to bardziej korzystne niż ten las, który tam, tam rośnie. Także to jest chyba takie, żebyśmy nie zrobili takiego błędu jak z Naturą dwa tysiące, że porobiliśmy tej Natury dwa tysiące wszędzie, tak? I teraz jest właśnie problem, jak poprowadzić drogę, jak poprowadzić kolej, jak poprowadzić infrastrukturę, no to Natura dwa tysiące. W innych krajach europejskich, proszę Państwa, robi się to z głową. Tak? Jeżeli trzeba gdzieś las wyciąć, to się nasadza i, i nie ma z tym jakiegoś wielkiego problemu. Oczywiście ja jestem jak najbardziej za tym, żeby te obszary, które faktycznie mają takie walory i przyrodnicze, i, i krajobrazowe, żeby je chronić, tak? Tylko no, róbmy to z głową, tak? Na północ od tego terenu jest duże wysypisko śmieci. To piękny krajobraz, no po prostu. Także rozmawiamy, natomiast no, e, mamy niewielkie przełożenie na samorząd województwa, bo on nie za bardzo chce z nami współpracować.
Jeszcze jedno pytanie. Moment, panie prezesie.
Dziękuję. Adam Stańczyk, dyrektor departamentu, który nadzoruje Biuro Planowania, przygotowujący projekt audytu. W odpowiedzi, czy w nawiązaniu do tego wątku, który poruszył pan przewodniczący Krupa, wiemy o tych problemach z krajobrazem priorytetowym w tym obszarze, w południowej części Bydgoszczy. To zostało zgłoszone w stanowisku Rady Miasta Bydgoszczy i w ślad za tym zostały podjęte decyzje, że ten projekt zostanie skorygowany w taki sposób, aby nie było żadnej przeszkody dla rozwoju działalności gospodarczych i w południowej części Bydgoszczy, i w obszarze planowanego terminala. I o tym już publicznie mówili marszałkowie i pan marszałek Całbecki, i pan marszałek Ostrowski, więc nie ma zagrożenia, jeśli chodzi o to. Ten projekt jest po prostu korygowany po to, aby nie było takich przeszkód. Natomiast rzeczywiście idea, przepraszam, nie wiem, czy, czy działa, czy dobrze słychać. Idea przeznaczenia tysiąca hektarów na działalność gospodarczą, ona nie była wcześniej upubliczniana, więc tu jak najbardziej przychylam się do tego postulatu pana przewodniczącego, aby jak najszybciej strefa jak gdyby upubliczniła tę ideę, bo myślę, że tam, gdzie była mowa o korekcie audytu, aby nie stanowiło to przeszkody, może nie być brane pod uwagę aż tak duży obszar, czyli na pewno warto jest rozmawiać i warto doprecyzować, o jak dużym terenie należałoby przyszłościowo myśleć, aby nie stanowiło to przeszkody w przyszłości, jeśli ta inicjatywa rzeczywiście by zaistniała. Natomiast to składowisko w Wypaleniskach, one oczywiście nie jest krajobrazem priorytetowym, to jest inna jednostka, więc też nie, nie powodujmy tutaj jakichś przekłamań niepotrzebnych. Więc o tyle, jeśli to Państwa uspokaja, jest świadomość potrzeby korekty od chyba czerwca czy lipca, wtedy kiedy Rady, Rada Miasta Bydgoszczy i inne samorządy przedstawiały opinię do audytu. Jest to poprawiane, pracuje się nad tym, także proszę tu się nie obawiać, że na terenie miasta czy na terenie samej platformy tego terenu w Emilianowie, że to nie zostanie skorygowane. Dziękuję.